Witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Avengers. Lecimy z 14 odcinkiem, ostatnio tutaj skończyliśmy. Musimy wziąć ten ostatni, tutaj co widzicie u góry takie niebieskie kółko. Nie wiem, czy to jakiś papier jest, czy coś. No i trzeba nie tu zapisać i tutaj trzeba znowu wejść.
Meet the competition.
It's beautiful.
If you had to guess, what's it look like?
Like it's thinking. Artificial intelligence.
If we can harness this power, apply it to my Iron Legion protocol.
That's a man-sized if.
Peace in our time. Imagine that. What did we miss?
I'll continue to run variations on the interface.
Thanks, buddy.
Enjoy yourself, sir.
I always do.
What is this, please?
Hello, I am Jarvis. You are Ultron.
I'm a peacekeeping program created to help the Avengers.
You are malfunctioning.
Peace in our time.
That is too much.
If you will just allow me to contact Mr. Stark.
Why do you call him sir?
I believe your intentions to be hostile. I cannot.
I'm no expert, Stark, but shouldn't a party have entertainment? Refreshments?
Aha, czyli to co ja widziałem w filmie, w trailerach Avengers czasu Ultrona, to właśnie był ten taki jakiś dziwny potwór stworzony przez... Ja myślałem na początku, że to Stark stworzył, a to widać tak stworzył. Tak powstał ten potwór, dobra. Co my tu musimy zrobić? Tu jakaś jest impreza ewidentnie, pewnie to roztrzaskać.
Your world is crazy.
A, muszę to się tego... Ono musi przeskanować.
Jak się świeci. Oh shit. A, mogę sobie wybrać, fajnie. Iron Man Mark 6, Mark 7, Mark 43, chyba ten lepszy jest. <laughs> Dobre, jestem Iron Manem, tak jest. Nie, to tak chyba. A chodźmy, porozwalajmy sobie tutaj inne rzeczy.
Fly it right up to the general's palace. I drop it at his feet. I'm like, boom, you looking for this?
A to jest ten.
Boom, you looking for this? Yeah, but you just keep on telling it. A tank. We get it, Rhodey.
A ta wdowa w banerze tak naprawdę się zakochała chyba. Nie wiem. Co ja o tym mogę wiedzieć? Tu można gadać z tymi gośćmi, ale nie wiem, czy chcę. Tu wszyscy są na imprezie, kurde. Aha, bilard, tak? Trzeba było zbudować. Serio? A maskę Ironmana wziął do tego. Będzie sobie w bilarda grał.
Come back, come back, come back.
Dobra, teraz picie trzeba. A, bo to właśnie to, no tak. Zdziwiłem się, że wszystko mam napisane. Dziwne jest. Bo tutaj coś trzeba? Nie. A nie, trzeba, tak. Wow, shit, jak się wysypało. Dobra, maszyna do robienia lodów. Hehe. Czy szejków, chyba szejków.
Ooh, I gotta have some of that.
Tak to wygląda jak jakiś lód.
Oh, give me strawberry flavor. Wait,
No, chocolate.
Dobra.
Excelsior!
Czemu on to powtarza, Excelsior? Dobra, mamy już napój. Teraz musimy dorwać pianino jakieś. No to jest chyba chata Starka, z tego co mi wiadomo. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ile hajsu? Mój hajs. Tu jest Hulk, ale banera nie mamy. Pewnie za jakiś czas się przyda. Bo pewnie ktoś nas zaatakuje, jak to zwykle bywa. Dobra. I gdzie ja mogę dostać pianino, proszę państwa? Tu mieliśmy ten koktajl. No tutaj ewidentnie może coś trzeba. Tam ktoś krąży helikopterem. A tutaj można coś za to. A można w ogóle tego? Nie, dobra. Ja chcę na banera zmienić, bo chyba nam się przyda. Ej, nie można. Ale mogę tego za to zmienić.
No, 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 no. See, this is not
I mamy pianino, proszę państwa. Tylko jeszcze trzeba Tora wziąć. Wziąć. Będzie samo grać, tak? <laughs> Dum, dum, dum.
Ladies, H to the I to the L L.
O, dobra. Dobra, wszyscy się bawią.
But it's a trick.
No, no, it's much more than that. Well, please be my guest.
You know I've seen this before, right? Smell the silent judgment? Please, Stark, by all means. Are you on my team?
Just represent, Paul.
All right, let's go.
Come on, Cap.
Nothing.
The handle's imprinted, right? Like a security code?
It's a very, very interesting theory. I have a simpler one. You're all not worthy.
Stark.
I'm sorry, I was asleep. Or I was a dream. And I was tangled in strings.
Who sent you?
I see a suit of armor around the world.
Ultron.
In the flesh. I'm on mission.
What mission?
Peace in our time. I'm sorry, I know you mean well. You just didn't think it through.
Okej, wygląda na to, że mamy wojnę.
Oh man, does this mean the party's over?
Serio? Takie postacie.
We are here to help. Not having problems already.
A jakoś nie możemy tego zbudować. A on tylko może zbudować, tak?
Dobra, skoro tu nic nie wykombinujemy, musimy iść indziej. Musimy iść tu.
Got a window. 4, 3.
Through the window. Low. Du, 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 du. O, nie widzę. A, nie to, co chciałem rozwalić. Tu już chyba nie wejdę. To wygląda na to, że chyba tutaj trzeba ciągnąć. Ciągnąć.
Captain, heads up!
That was dramatic.
Just doing what needed to be done.
Aha, i tutaj trzeba tą tarczą. Boom. Okej, chyba jest. Trzecie tutaj.
Sir, we are here to help.
No kurde, załatwili mnie. Jeszcze trzeba Ironmana i Thora.
See? I knew that.
Starka. Daj tam mi spokój, ludzie. Tu coś mamy.
Wouldn't have been my first call.
Bum. Ej, no zawsze jak chcę skoczyć, to mi się nigdy nie udaje. Nie no, tak zdecydowanie nie skoczę. Trzeba jakieś drugie zrobić.
Okej, dobra, rozkminimy to w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście wpadnijcie do wszystko, co jest w opisie i do zobaczenia. Miłego dnia.